Witajcie w najnowszym odcinku na kanale mobidoktor. Dziś kontynuujemy przygodę z Nokią trzydzieści trzy dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Postanowiłem Wam przedstawić jednak świat, który nas otaczał siedemnaście lat temu. Ten telefon zdecydowanie ku temu się nadaje i w zasadzie każdy, kto nie pamięta tych czasów, już dziś może poczuć się jak w roku dwa tysiące pierwszym. <laughs> Zapraszam do oglądania. Pierwsza Nokia trzydzieści trzy dziesięć ta sprzed siedemnastu lat nie miała aparatu. Prawdziwy boom na optyki w komórkach zaczął się dopiero rok później wraz z premierą Nokii siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Najnowsza edycja z dwa tysiące siedemnastego roku posiada aparat, ale jest to tylko optyka dwumegapikselowa. Zasadniczo nie warto omawiać tego aparatu, ponieważ jakąś jakość, którą ze sobą prezentuje, nie jest najwyższych lotów. Eee, nie byłoby tematu, gdyby Nokia nie zamieściła tutaj w ogóle aparatu. Tak by było chyba lepiej. No trudno. Niestety mimo siedemnastu lat standard przesyłu danych czy wręcz technologii nie zmienił się praktycznie w tym telefonie w ogóle. E, I tak jak w filmie, pieniądze to nie wszystko.
Nie obszukaliście go?
Nie mówiłeś.
Wszystko mam mówić? Rany boskie, pewnie już zadzwonił na milicję.
Tu nie ma pola. Znaczy zasięgu.
Pola czy zasięgu może nie być i w najnowszej Nokii. Po siedemnastu latach z nadajników G S M zrobił się najpierw U M T S, teraz L T E i tam, gdzie w dwa tysiące pierwszym roku nie było pola, dziś działa już szybki internet. Aktualnie na przykład Stany Zjednoczone czy Kanada porzucają już w ogóle ten standard G S M-owski. Powoli też i u nas to się dzieje. Jak już jesteśmy przy zasięgu i prędkości działania internetu, przyjrzyjmy się, jak działa e, wbudowana przeglądarka sieci w Nokii trzydzieści trzy dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Jest to bardzo przestarzała aplikacja Opery, która e, poprzez swoją budowę i architekturę no, właściwie nie działa. Poza tym przesłanie pół megabajta danych trwa około minuty, dlatego najczęściej po prostu odechciewa się korzystania już dalej z tego telefonu. To samo możemy powiedzieć o reszcie aplikacji internetowych, a mam tu na myśli na przykład aplikację pogodową, która no, nie działa w tym telefonie. W czasie przenosi nas również sklep, z którym możemy ściągnąć, w którym możemy ściągnąć takie naprawdę proste aplikacje na Javie. Pamięć wbudowana jest to kolejny kamyczek do ogródka Nokii. Jej telefon posiada tylko szesnaście megabajtów wbudowanej pamięci. Na telefonie możemy zapisać tylko sześć zdjęć, które średnio ważą około dwieście kilobajtów, czyli tak naprawdę do dyspozycji mamy około jednego megabajta wolnej pamięci. Oczywiście możemy dołączyć kartę microSD, nie zmienia to jednak faktu, że ta wielkość już jest właściwie niespotykana w dzisiejszych czasach.
Ostatnią rzeczą jest sam system. Przypomnę tylko, że premiera Series trzydzieści miała miejsce w roku dwa tysiące trzecim przy okazji premiery Nokii tysiąc sto. Prawie piętnaście lat i nic się nie zmieniło. Cały czas toporny interfejs, który tak naprawdę nigdy nie zdobył uznania użytkowników. Moim zdaniem przyczynił się równie jak późniejsze słabe słuchawki do upadku samej Nokii. Podsumowując, tak wygląda Nokia trzydzieści trzy dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Bardzo ciekawy telefon. Myślę, że to będzie taki typowo hipsterski telefon. Tym bardziej, że już w internecie pojawiły się obudowy do niego, akcesoria, więc myślę, że o tym telefonie będziemy bardzo długo rozmawiać i bardzo dużo porównywać do innych oczywiście smartfonów i ten telefon będzie też wyznacznikiem do innych testów i recenzji. Jak zawsze zapraszam Was do komentowania tego materiału, do subskrybowania kanału mobidoktor. No i do następnego razu, do następnej naprawy. Trzymajcie się, hej!